Jak pomagać w transformacji energetycznej? No to to jest już pytanie do mojego dzisiejszego gościa, pani Anna Żurawiecka, Green Reporting. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
No to pani Aniu, jak się pomaga tej właśnie transformacji, żeby jednak zachodziła i żeby ten proces trwał?
Jeżeli chodzi o transformację energetyczną, na pewno jest to proces bardzo złożony i dość kompleksowy i trzeba na niego patrzeć z różnych płaszczyzn. No my jako Green Reporting zajmujemy się zrównoważonym handlem zagranicznym. Jest to bardzo istotny element, ponieważ żeby firmy w ogóle mogły, że tak powiem, mówić o transformacji i mieć dostęp też niejako do kapitału, do tych swoich projektów energetycznych, dekarbonizacyjnych, to one też muszą spełniać pewne wymagania, czyli wdrożyć etyczne praktyki w swojej działalności. I to dotyczy takich regulacji jak regulacje CBAM, czyli ostatnio też o tym mało się mówi, ale regulacja, która weszła w październiku 2023 roku, czyli podatek węglowy w imporcie, gdzie wylicza się ślad węglowy dla produktu, który został wyprodukowany za granicą. Więc jest bardzo wiele takich wytycznych, które dotyczą zrównoważonego handlu, które trzeba brać pod uwagę, bo wiadomo, że raportowanie ESG jest pewnego rodzaju fundamentem, ale to nie jest jedyna płaszczyzna, na którą warto zwrócić uwagę.
Skoro wspomniała Pani o tym zrównoważonym handlu zagranicznym, to on rzeczywiście może i czy może pomagać firmom zdobywać ten kapitał dodatkowy?
Oczywiście, uważam, że jak najbardziej i firmy powinny iść z tym trendem. Co mogę powiedzieć od siebie, że zrównoważony handel zagraniczny nie jest na pewno barierą. Trzeba zrozumieć założenia, na czym on polega i jak można wdrożyć metody i praktyki compliance w swojej działalności i jak można wykorzystać to jako szansę dla swojej firmy w pozyskaniu tego kapitału.
No to właśnie, a gdybyśmy miały opisać, czym jest ten zrównoważony handel zagraniczny i co jest u jego podstaw?
U jego podstaw tak naprawdę jest wykorzystywanie różnych narzędzi sustainability w wykonywaniu transakcji międzynarodowych. To, o czym warto wiedzieć, że według UNEP około 80-90 transakcji międzynarodowych opiera się na finansowaniu handlowym. Więc ten zrównoważony handel zagraniczny to jest przede wszystkim zadośćuczynienie takim regulacjom jak CBAM, EUDR, czyli wylesianie, czy już niedługo będzie wprowadzony akt Forced Labor Act, czyli wprowadzenie, który narzuci na przedsiębiorstwa wymóg wprowadzenia praktyki i zasad due diligence w wprowadzonych transakcjach, czyli udowodnienie, że towar, który kupiliśmy, nie został wytworzony przez ludzi, którzy zostali zmuszeni do jego produkcji. Więc jest to bardzo szeroki temat, ale bardzo istotny, jeżeli chodzi o działanie przedsiębiorstwa.
Żeby przedsiębiorstwo przeszło na tę drugą stronę, zieloną stronę mocy, jak niektórzy twierdzą, to musi czasem mieć wsparcie, także finansowe, bo przecież ten proces jest bardzo kosztochłonny. Jakie są narzędzia, jeżeli chodzi właśnie o finansowanie?
Jest bardzo dużo tych narzędzi. Tutaj można było usłyszeć w panelu, w którym uczestniczyłam, jak wygląda finansowanie po venture capital, po również programy dofinansowujące po stronie bankowości. Ja to, co mogę powiedzieć ze swojej strony, to warto się do tego przygotować, bo projekt nie tylko musi być rentowny i konkurencyjny także, ale przede wszystkim trzeba spełnić te wymogi i te warunki, które będą umożliwiały zaaplikowanie o dofinansowanie i zapewnią nam dostęp do tego kapitału, czy polskiego, czy europejskiego, ale przede wszystkim też globalnego, bo trzeba wychodzić poza ramy Unii Europejskiej. No i tutaj w tym aspekcie prawidłowe przygotowanie od strony compliance i właśnie również ten zrównoważony handel zagraniczny będzie kluczowy.
A jakie jest takie główne wyzwanie, przed którym stajemy, jeżeli chodzi o transformację energetyczną? Sporo się dzieje na tej scenie geopolitycznej, nie tylko europejskiej i pewnie tych wyzwań też jest sporo, z dnia na dzień coś się może zmienić. To też wpływa na ten proces?
Oczywiście, że on wpływa. Ja mogę tutaj powiedzieć ze swojej perspektywy i ze swojej specjalizacji, że to, czego brakuje, to przede wszystkim brak ustandaryzowania, brak tych raportowania. Jest raportowanie ESG, mamy raportowanie CBAM, ale tak naprawdę nie ma jednej metodologii, którą moglibyśmy powiedzieć, że moglibyśmy zastosować. Więc ujednolicenie takich norm na szczeblu globalnym byłoby na pewno przydatne.
Na tym szczycie dużo mówimy o tym i pani poprzednicy także na tych krzesłach mówią o tym, że potrzebna jest edukacja i trochę też jeszcze więcej takiej promocji także wśród młodych osób. Świadomość społeczeństwa rośnie na pewno. Biznes wie o tym, że ta transformacja jest nieunikniona i w to wchodzi. To co powiedzieć młodemu człowiekowi na tym dzisiejszym nawet szczycie klimatycznym o tym, że ta transformacja jest konieczna i jest nam potrzebna i wszyscy na tym wygrywamy.
To, co bym powiedziała młodym osobom, to przede wszystkim to, żeby się interesowały. Interesowały się tym, co się dzieje wokół nas, jak te nowe trendy i nauka też odpowiada na potrzeby, które są kierowane, są zauważane i są kierowane do biznesu, ale też niejako wyznaczają granice, jak my będziemy żyć. I to, jak my też chcemy żyć, czyli odpowiedzieć sobie na wartości, według których chcemy żyć. Więc na pewno to, co bym powiedziała, interesować się, analizować daną sytuację, również geopolityczną, no i merytorycznie podchodzić do tematu.
I to są słowa, które także na szczycie klimatycznym dzisiaj padły. Bardzo dziękuję za rozmowę. Anna Żurawiecka, Green Reporting. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.